Tak jak widzicie, jesteśmy w fabryce Poppy Playtime i dzisiaj odnajdziemy wszystkie nowe Smiling Critters, które podobno zostały tutaj stworzone. Dlatego w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ty, Sajmon, złaź z tego prezentu!
Szybko, szybko. Jerry, właśnie biegam ci powiedzieć, że to jest prezent dla ciebie. Otwórz go, przyjacielu.
Prezent dla mnie? Ej, dobra, to otwieram go i co ja tutaj takiego dostanę? Dostaliśmy Huggy Wuggy na sam początek, więc bardzo fajnie i dalej mój strzałka nam pokazuje, żeby iść w tą stronę. Na ziemi leżą nożyczki, możemy sobie oczywiście podnieść i teraz musimy przeciąć to, więc przecinamy sobie. Wow, zniszczone! I dostaliśmy się do jakiegoś bardzo sekretnego, zniszczonego pokoju i tu jest
Jo, i Jerry, tutaj śrubokręcik i morfik.
śrubokręcik? Ej, śrubokrętu nie widziałem, ale morfa widziałem i pierwszy morfem, jaki zdobędziemy w tym odcinku, będzie to, uwaga, piesek! Zobaczcie, jak on słodko wygląda. Ej, te morfy są fajnie zrobione, podoba mi się to ogólnie.
Jo.
Ej, już widzę, troszkę jest tam śrubokręt potrzebny, Sajmon. Skoro jestem malutki, to możemy sobie teraz śrubokręcik wziąć. Tylko wrócimy do swojej postaci, bo inaczej nie miałem jak go wyjąć. I jak ja mam tego teraz tutaj włożyć?
Właśnie, jesteśmy za duzi, Jerry.
Nie, nie, o dobra, udało mi się to otworzyć. Ej, czyli faktycznie musimy kucać się jednak, no dobra, to sobie kucniemy i użyjemy go jeszcze raz, żeby wyjść z drugiej strony.
Tak,
O nie, i co my teraz mamy? Które jest prawdziwe? To nie, ej, dobra, to jest niebieskie.
dobra, tak, wiemy, Jerry, pyk, można to zhakować.
Da się, okej, tak jak zawsze możemy sobie to zhakować. Tutaj mamy czerwony kolorek i na samym końcu pewnie będzie zielony. Czy to jest zielony? Jednak nie, znowu niebieski, ale te kolorki ogólnie są takie jak fairout, Sajmon i oczywiście ja. I mamy kolejną postać, Huggy Wuggy, który jest pizzą.
Co to jest?
Ej, w sumie to jestem bardzo ciekawy, jak on wygląda. Wow, zobaczcie, jaką jestem straszną pizzą pepperoni, Sajmon, zjem cię. O, dobra, bardzo fajny Huggy Wuggy.
Nie, Jerry, Jerry, o!
Nie, wpadłeś do lawy? Co jest? Przejdziemy sobie teraz do kolejnego miejsca, jakim będzie główne centrum. I czekaj, czy mamy tu jakąś siekierę? Ej, co jest? Do czego jest tam siekiera potrzebna?
To jest może właśnie przed catnapem, wiesz, jak nas zaatakuje, może się bronić.
Ale dobra, to jest jakiś pomysł, żeby się właśnie bronić, jak ktoś nas zaatakuje.
A, no co?
Co ty? Ej, wpadłeś w jakiś laser teraz. Wiesz co? Ogólnie to widziałem, że to jest kolejna postać schowana za wielkim Huggym Wuggym. Mommy Long Legs! Ej, jak ja dawno tej postaci, Sajmon, nie widziałem. To jest w ogóle legendarna postać z Poppy Playtime.
No, ja też, Jerry, bo ona była w chapterze 1 chyba.
No, chyba w dwójce, ja już nawet nie pamiętam. I jeszcze mamy jednego morfa, którym jest tym razem... Ej, co to jest? Króliczek? Wow, chyba mu głowa wybuchła.
Ej, Jerry, a to co to jest? To jest druga siekierka? A nie, to kluczyk.
Tu jest kluczyk, klucz francuski, znaczy dokładnie nie wiem, jaki to jest klucz, ale mamy klucz, więc na pewno nam się do czegoś przyda. I użyjemy sobie nasze rękawice, żeby wejść może, o, do tego przejścia. I otworzyło nam się faktycznie, co jest? Wszystko tutaj w tej gierce naprawdę fajnie działa. Czy mamy teraz słonika? O, jest słonik, sam jak się nazywa słonik?
Jerry, to jest bułap hunt.
Dobra, fajnie, że udało nam się go znaleźć, otwieramy kolejne drzwi. Co tu jest teraz? Ej, czegoś takiego?
Ej, właśnie, to Jerry, to są chyba glicze, ręce glitcha, albo z torsów.
No raczej, no mogą to być jakieś glicze i nie chcę w to absolutnie wchodzić. Czemu to jest kamera z skibidi toilet? Przycisk tam jest, ale co ten przycisk może robić? Ej, kliknij go, ej, dobra, już wszystko widzę. Mamy tu jeszcze jakiś kolejny itemek, my już za dużo itemków mamy. To jest chyba palnik z tego, co mi się wydaje. I skoro kliknujesz ten przycisk, to możemy sobie raz, dwa, prawie skoczyłem i trzy, żeby dostać kolejnego morfika. Jakim jest, <laughs> co to jest catnap, tylko że jako skibidi toilet, albo bardziej cameraman. Tego sobie sprawdzę, bo naprawdę bardzo mi się podoba. To jest jeden z bardziej słodkich catnapów, jaki w ogóle widziałem. No zobacz, Sajmon, czy to nie wygląda super?
To jest catnap?
To jest chyba catnap, no nie wiem, no nie ma głowy, więc ciężko stwierdzić. Jest kamerakat, może coś takiego. No i już widzę, do czego jest nam potrzebny palnik. Możemy go sobie teraz wyjąć i tutaj zniszczyć sobie tą szafeczkę, w której oczywiście mamy... O, ja widzę coś strasznego!
Potwór CatNap, jak mi się już podobają te wszystkie postaci, ja sam nie wiem, ale musimy to sprawdzić.
Co to, Jerry, jest?
Wow, zobaczcie, jak jestem straszny. No, bardzo strasznie i ciekawie to wygląda. Czy tutaj da się przejść dalej? Da się, mimo że są kraty, to da się przejść. I jeszcze jednego tutaj morfika ominęliśmy, Sajmon. Zamarznięty kotek. Jejku, Sajmon, jak tutaj jest zimno, może się odmienić w siebie?
Jerry, może weźmy tego morfika tutaj, żeby się rozgrzać.
Może weźmy kolejnego, faktycznie, tym razem mamy kurczaczkę. Ja ogólnie zamarzłem normalnie, bo ten króliczek jest cały zamarznięty. Tam dalej przejścia nie ma, ale możemy wejść tutaj do środka i mamy następnego catnapa, który tym razem jest cyber catnapem. Jak on super wygląda, on jest taki neonowy cały i ma...
No, Jerry, on w przyszłości.
No, on jest normalnie z przyszłości, ma takie okularki, jakby normalnie miał strzelać laserem. Kluczyk mamy teraz kolejny, nie wiem do czego, ale udało mi się go podnieść.
Ej, Jerry, czekaj, widzisz, co tu pisze?
Odpowiedz na moje pytanie, 2 plus 2, no Sajmon, przecież to jest proste, to jest 6, co nie? Jakie 4? Co ty tam wpisujesz? To jest głupota.
Jerry, ej, myślę, że dostanę morfa, czy coś takiego.
No i skoro mamy tutaj wentylację, to również przydałoby się do niej wskoczyć. Tup, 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 już prawie na miejscu, wentylacja. Co my teraz tutaj znajdziemy? Kolejna klasa, Huggy Wuggy. Ej, to jest jakiś cybernetyczny Huggy Wuggy, taki cyborg jakby.
Co jest?
Tutaj się, ej, dało się wejść drzwiami, albo nie, dało się je otworzyć, ale wyjść się stąd nie da, więc fajnie, że udało się tą wentylacją tutaj jednak wejść. Oczywiście to dalej nie jest koniec, ponieważ udało nam się zdobyć tajny kluczyk, który otworzy tajne drzwi, więc halo, czy możemy sobie te drzwi otworzyć? Oczywiście, że tak.
Uuu.
I czy tu nie jest jakieś biuro? Tu jest jakiś przycisk, Sajmon. Nie wiem, co przycisk zrobi, ale...
No czego kliknąć, Jerry?
No kliknąłem go, co się... Ej, szafa się odsunęła i mamy kolejne tajne drzwi do jakiegoś obby!
<gasps>
I mamy jeszcze jeden przycisk, włącz, no włączyłem to i co się teraz dzieje? Halo, klikam.
A tam pokazują się takie rzeczy, tam, Jerry, co się wysunęło, to na górze, takie do skakania.
To się chyba wysunęło, dobra, czyli skaczemy teraz tutaj, czekaj, żebyśmy się nie zepchnęli do... Nie, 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 dobra, prawie spadłem.
Uuu.
Idzie nam całkiem nieźle, jeszcze tutaj teraz na dół jestem mega... Nie, co się stało?
A, Jerry!
Wróciliśmy z powrotem, trzeba to było jednak zrobić na czas, więc było to troszkę ciężkie. Co my teraz znaleźliśmy?
O, ale było na pewno opłacalne, Jerry, co jest?
Ej, to jest jedna z ciekawszych postaci, jakie udało nam się dzisiaj znaleźć. I sami zobaczcie, jak strasznie on wygląda. To jest jakiś Huggy Wuggy z Doors może? Czy coś takiego? Mega fajnie to wygląda i bardzo mi się podoba. Wróciliśmy na chwilkę do tego głównego lobby i nie wiem, jakim cudem ja tego wcześniej zauważyłem, ale to są dwa kolejne morfy i jeden to jest CatNap, który ma świeczki na głowie, a do drugiego jest takie malutkie obby. Trzeba sobie przeskoczyć do góry tutaj, Sajmon, najpierw.
O, ej, nie widziałem tego!
I mamy niedźwiedzia, on jest czerwony i naprawdę bardzo mi się podoba.
Oj, to jest Birhak!
Czy my... No właśnie, Birhak, czy my byliśmy w tym miejscu? Chyba nie, więc otwieramy te drzwi i jest fioletowy klucz.
Jerry, fioletowy kluczyk.
No właśnie, fioletowego klucza nie mamy, ale mamy CatNap z czekolady, jak to fajnie wygląda.
O, ej, tu morfik jest.
Normalnie bym go schrupał. O, co to jest? Sajmon, tu stoi straszny catnapik.
Uuu, morfik stoi jeszcze.
No dobra, morfika sobie oczywiście podniesiemy. Elektryczny króliczek. Ej, faktycznie, bo tu są takie elektryczne pachołki, które trzeba chyba do siebie połączyć. Znaczy, nie wiem dokładnie, co trzeba zrobić. Czemu ta ściana jest taka rozwalona? Co jest?
Co to jest za drzwi?
Co drzwi? <laughs> Tu są drzwi, w których nic nie ma, kto sobie dla beki tutaj postawił. Ale skoro tak, jest wentylacja, to trzeba tam oczywiście przejść. My mamy tutaj dalej nasz śrubokręcik, więc idziemy dalej. Gdzie my teraz wyszliśmy? Ogólnie tutaj nie było innego przejścia. Młotek jeszcze mamy. Ile my już mamy rzeczy w ogóle w ekwipunku? I następną postacią przerażający kotek.
Jeszcze CatNap, przerażający.
No dobra, fajnie, że udało nam się go znaleźć. Przydałoby się teraz dowiedzieć, o co chodzi z tym młotkiem i gdzie znaleźć...
Jerry, tutaj trzeba wejść.
No dobra, już tam wchodzę, czekaj, nożyczki.
Uhuhu.
Co jest zjeżdżalnia? Wow, wpadamy do backrooms, co jest?
Jerry, uważaj na laser!
Widzę, widzę, widzę ten laser, spokojnie, morfik kolejny. Ej, płaczący kotek, no szkoda, że płacze, nie lubię, jak ten kotek płacze. Jeszcze jeden, o, jaki fajny, diabelski kotek. To jest birhak, tylko że właśnie z takimi skrzydełkami diabełka. I jeszcze dalej możemy tutaj przejść, więc idziemy oczywiście, niszczymy to dalej tymi nożyczkami. Skoczymy na dół i czy my wróciliśmy na sam początek? Co jest? Gdzie znaleźć w ogóle ten fioletowy klucz, Sajmon, wiesz co?
Ej,
Dobra, czekaj, czekaj, ja już widzę, czego młotek jest potrzebny. Tutaj bierzemy sobie młoteczek i rozwalamy szybę. Zobaczcie, jeszcze raz uderzenie i cyk. I mamy teraz zdobytego niewidzialnego Huggy Wuggy. I on jest faktycznie niewidzialny, taki duszek normalnie. Sajmon, widzisz mnie?
Jerry, gdzie jesteś?
O, widzicie, on mnie nie widzi, a my wchodzimy sobie teraz do kolejnego miejsca.
Nie, bo ty znowu mnie Jerry zostawił.
Chodź tu, Sajmon, przecież tutaj na lobby jestem.
Jak mam iść tu, jak cię nie widzę?
No widzisz mnie, już teraz się odmieniłem. Tu, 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 w tą stronę. Klikamy sobie następne przejście, cyk, cyk, cyk i mamy... Uuu, tu jest jakieś biuro operacyjne, bardzo dużo kamer. I jest oczywiście postać, nie, <laughs> niewidzialny kotek tym razem. A co my tu z tyłu mamy? Magazyn 00 i tam jest ten wielki magazyn, Sajmon, co jest?
O, ej, Jerry, jak tam się dostać?
No właśnie, wiesz co? Nie wiem, może tędy. Dobra, na 100% tędy tam wejdziemy. Właśnie do tego magazynu i mamy ten ogromny magazyn. Siekierka jest potrzebna. Niszczymy sobie siekierką to pudełeczko. Cyk, zniszczone i następną postacią jest królik zombie. Jeszcze przy okazji mamy młotek, czyli nasz dziewiąty item. Tego jest naprawdę całkiem sporo już. Wskakujemy teraz tutaj do góry i mamy następną postać. Panda. No pandy to ja naprawdę Smiling Critters nie widziałem. I jedyna strzałka tutaj na ścianie pokazuje nam, żeby wejść do góry. Co jest teraz? Zniszcz obiekt. Okej, niszczymy sobie pudełka. Drugie, trzecie, czwarte. Sajmon, gdzie ty tam Ej, nie wiem w sumie, dobra, za bardzo tutaj...
Jerry, gdzie tu mam wejść? Bo patrz, ty musisz iść do końca. Jerry, patrz, tam jest taka jakby po tej rurce musisz wejść, ale gdzie dalej, to nie wiem.
No, ale właśnie, tu przecież nie ma żadnego przejścia. Wskoczyliśmy jeszcze do bardzo tajnego pomieszczenia, które było ukryte na suficie. Mamy tutaj pieska, który ma zamrożoną główkę i dalej przejście do jakiegoś magazynu kolejnego. I znaleźliśmy jednorożca Crafty Corn. Dobra, te morfiki są naprawdę fajne.
Jerry, patrz, przejście, którego nie widać jakby.
Czekaj, ja nie wiem w ogóle, czy my tutaj byliśmy, ale wydaje mi się, że tak, więc idziemy do następnego przejścia, w którym jeszcze nas nie było. O nie, to jest pajęczyna jakaś ogromna.
O, Jerry, ej, trzeba zniszczyć.
Dobra, zniszczona i przechodzimy sobie tutaj. Pamiętaj, że naszym celem jest zdobycie fioletowego klucza. Dwa morfy.
Tak, ale te dwa morfiki też nie pogardzę.
Catnap w krzaczkach i dalej mamy catnap jako Among Us.
Wow!
Co jest? Gdzie ty? Co tam jest? Można tu wejść? Uuu, dobra, dosyć mrocznie. Yo, co to? To jest zgliczowany catnap.
Ej, którędy weszliśmy?
Wiesz co, chyba tą ścianką. I zgliczowany catnap wygląda naprawdę mega ciekawie.
Ej, serio mocno, no.
Bardzo fajne to jest. Przejdziemy sobie może teraz do następnego pomieszczenia. Co tutaj jest? Jakieś obby chyba malutkie. Dobra, mam nadzieję, że do tej lawy nie wpadnę. Jednak wpadłem, ale już jesteśmy na końcu. Dalej mamy następnego morfika. Piesek w skibidi toilet, normalnie w toalecie. Ile tu jest pajęczyn, Sajmon? Gdzie ty jesteś? Czy ty wpadłeś do lawy?
Jerry, tego nie da się przejść! I mnie najgorsze to, że mnie cały...
Dobra, da się przejść, wracaj tu do mnie, otwieram ci te drzwi. Musimy teraz jakoś przejść przez te pajęczyny, ja się strasznie boję, że tu zaraz będzie jakiś ogromny pająk. No ale strzałki ewidentnie pokazują, że musimy iść w tą stronę. Ostatnia pajęczyna zniszczona i co jest teraz? Czy to jest jakaś stołóweczka? Zaczyna się robić naprawdę coraz ciekawiej. Króliczka udało nam się znaleźć.
Ej, Jerry, widziałeś?
Co widziałem? Co takiego? Jest kluczyk!
Co ty mówisz? Udało nam się, dobra, ale super!
A to co to jest? Te drzwi trzeba przepchać, czy co?
Te drzwi chyba trzeba faktycznie przepchać i mamy jeszcze jedną postać, bardzo wkurzony kurczak. Jeszcze jedno mroczne pomieszczenie, nie wiem, czy da się tutaj wejść, no nie, do tego niestety nie da się wejść, więc możemy iść jedynie w tą stronę. Zaczęło się robić bardzo kolorowo. Czy tu jest jakiś hagi-wagi albo coś tego typu? Mam jakiś plac zabaw, hagi-wagi w czekoladzie jest na pewno. Trochę mi to przypomina backroomsy. Jeszcze jedna postać tutaj u góry, to jest aniołek królik. I jeszcze jeden catnapik, zwykły catnapik, więc bardzo fajnie, że udało nam się go znaleźć. Więc skoro mamy ten kluczyk, to nie pozostało nic innego jak wejść do tych drzwi. 2, 3, 3 i tak dalej, jakieś hasztagi, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale mamy klucz, otwieram.
O, co jest?
To są jakieś ciężkie wybory, Sajmon. Które drzwi wybieramy?
Wiesz co, ja biorę te o nie, ej, co to jest?
Wiesz co, najlepsze jest to, ej, czekaj, tu mamy morfika jakiegoś, dobra, to ja sobie biorę tego.
<laughs> Bierzemy!
To jest jakiś bardzo bogaty chyba i dalej mamy dwie zapadnie na dół, nie wiem, czy chcemy skakać na dół, czy nie chcemy.
Dobra, to czekaj, ja sprawdzę Jerry pierwszy po prawo.
Ej, nie, ale tam jest lawa, a tutaj jest co, tu też jest lawa.
No to ja Jerry sprawdzę pierwszy, uwaga i...
Ale tam jest lawa, Sajmon, na dole, dobra, nie wiem w ogóle, po co on tam wskoczył. Udało nam się zdobyć jeszcze kolejnego morfa i wiecie co, w tym odcinku zdobyliśmy chyba ze 40, tak mi się wydaje. Jeśli wiecie dokładnie, ile zdobyliśmy, to napiszcie koniecznie w komentarzu. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka.